Dobra, a my dalej będziemy się teraz posuwali w stronę głębi Egiptu, czyli tak, mam wrażenie, że wojska włoskie raczej zgrupują się... Tylko znowu włączę swój stoper. Okej. Że wojska włoskie... Znaczy jest zagrożenie, że wojska włoskie zgrupują się w tej prowincji Zagazig i tam się będą broniły. I to jest dla mnie bardzo niedobry teren do obrony, ponieważ nie wjadę tam czołgami, jest błotnisty, jest górzysty. Dlatego bardzo się przydadzą wojska wysokogórskie, które są w tych oddziałach i dlatego też je oddzielę w ten sposób, żeby nie szły zdobyć tego miasta, tylko żeby poszły zajść dywizje włoskie od południa wraz z większą ilością dywizji piechoty. Może jeszcze ci im pomogą? Także zrobimy tutaj taki porządek, żeby nie iść wielką grupą dywizji, tylko w jakiś sposób to rozdzielić w celu zoptymalizowania efektów poruszania się naszych wojsk. W zasadzie to ta prowincja jest lepsza do iścia w zasadzie wszystkim dywizjom piechoty, a miasta mogłyby zdobyć dywizję dowodzenia. To chyba będzie właśnie najlepsze wyjście, czyli zrobimy tak. Dywizje dowodzenia będą szły w stronę miasta, natomiast cała reszta dywizji piechoty będzie szła od południa. Ponieważ dywizje dowodzenia i tak tutaj nie będą zagrożone. Natomiast statki będą czekały na opuszczenie tego portu przez... O, jakiś pancernik włoski. Tutaj się wywiąże pewnie spora bitwa. Trochę szkoda, że nie mam zapasów paliwa i amunicji za bardzo i to mnie trochę martwi w tej sytuacji. Nie wiem, z czego to wynika za bardzo. Niech ja zobaczę konwoje. No, dużo czerwonego bardzo, niestety. Dorobię kilka konwojów. Znaczy, zlecę produkcję. Powiedzmy tak z 3 równolegle jeszcze. Nie ma zbyt wielu tych konwojów, ale też nie mam za bardzo na to wpływu. Dobra, ruszamy w takim razie. Przyspieszamy czas.
Oho. Dobra, mam wrażenie, że tutaj nie ma żadnej dywizji, ponieważ Włosi się zbliżyli do granicy. Więc korzystając z tego, spróbuję jak najszybciej zdobyć tą prowincję. Raczej nie dotrę do niej przed tymi wojskami włoskimi, które się wycofują w tą stronę, ale być może one po bitwie stoczonej z moim oddziałem mają na tyle słabą organizację, że uda mi się ich szybko wygonić i uda mi się otoczyć tą prowincję. Chociaż nie podoba mi się jakby spychanie wojsk włoskich akurat do tej prowincji. W żadnym razie. Ale ta też byłaby bardzo słaba. Bardziej będę się cieszył, jeżeli wojska włoskie, które przegrają w tej prowincji, uciekną na wschód. Tak jak zdaje się jedna dywizja zrobiła. Bo to ich trochę rozdzieli. O, i kolejne niszczyciele, świetnie. Więc mamy tutaj już całkiem ładną flotyllę niszczycieli, które nie są jeszcze wystarczająco zorganizowane, ale jak ich poziom organizacji wzrośnie, no to wtedy będą dużym wsparciem dla polowania na uboty niemieckie. Aha, straciliśmy coś. HMS. No niedobrze. Być może było to spowodowane właśnie tym brakiem zasobów. Trzeba będzie w takim razie statki, które najbardziej ucierpiały w tej bitwie, czyli ten, wyodrębnić z naszej floty. To już nie ma sensu narażać go na zniszczenie. Niech wpłynie do portu. Zdaje się, że ten port ma bardzo dobre możliwości naprawy, dokładnie. Zobaczmy, czy jest jeszcze jakiś jeden statek, który skorzysta na takiej naprawie. Nie, już nie. No to dobra. Jesteśmy naszymi dywizjami na miejscu tutaj. Czy jest tutaj coś wartościowego? Baviti. Są tutaj jakieś fabryki. Zrobimy tak, że wszystkie dywizje pójdą tutaj. Jedna dywizja jakaś mniejsza pójdzie tutaj i będzie bardziej od południa zataczała okrąg. Chociaż może jeszcze z jedna też tak zrobi. To w razie tego, gdyby tutaj się jakieś dywizje jeszcze kręciły i potrzebowałbym większego wsparcia ogniowego bardziej od południa.
Aha, jako że ten niszczyciel się zrobił, to mogę tutaj dodać kolejną rzecz i to będzie kolejny niszczyciel. Dobra. Przyspieszymy. Nasze dywizje dowodzenia są skupione w tym miejscu, w którym powinny. W zasadzie tą całą flotylę też myślę, że przebazuję tutaj. Może wpłynie to na zapasy, może nie, zobaczymy też. To jest tylko milicja, więc zdobycie tej prowincji nie powinno być wielkim problemem. Teoretycznie można byłoby się zapytać, czemu idę na tą prowincję zamiast dać Włochom opuścić te góry, na których dobrze się bronią i zdobyć góry w sytuacji, w której jest tam mniej dywizji. I to są to dywizje zmotoryzowane, które cierpią kary podczas walk w górach. Ale zależy mi na tym, żeby... Czy wolę, żeby Włosi byli zamknięci w tych górach, niż jeżeli mają zdobyć tę prowincję. A to z tego względu, że jeżeli dotrą do niej pierwsi przed moimi wojskami pancernymi, to wtedy będą mieli drogę do tego, żeby uciec na południe albo na wschód. A bardzo mi zależy na tym, żeby te dywizje zniszczyć, otoczyć i zniszczyć. Nawet kosztem tego, jeżeli miałoby się to skończyć oblężeniem tych gór i bardzo kłopotliwą walką o te góry. O, kolejna rzecz, którą mogę... Piechota, świetnie. Tutaj powoli mi się zbierają dywizje piechoty, które nic nie robią i to też jest bardzo niedobra rzecz, ale moje transportowce jakby są na bieżąco potrzebne. Chociaż zanim teraz... Zanim uda mi się przejąć kontrolę nad całym Egiptem, to może uda mi się te dwie dywizje piechoty przetransportować, tak żeby mogły wziąć udział w walkach frontowych.
Dobra, świetnie. To są jednostki wysokogórskie. One już mogą zaatakować tą prowincję, ale zdaje się, że ta dywizja powinna sobie z tym poradzić w miarę bez problemów. Ale zrobimy tak. Jedna dywizja pójdzie wesprzeć, pójdzie zdobyć to miasto, ponieważ nie chciałbym, żeby ta prowincja była niebroniona, żeby Włosi mogli pójść na południe i tutaj trochę zamieszać i stworzyć zamieszanie. Więc moja dywizja wysokogórska zdobędzie miasto, ta dywizja zostanie na tej prowincji, chroniąc północnego wybrzeża. Natomiast druga dywizja wysokogórska pójdzie na południe wraz z resztą wojsk i pójdzie w stronę wzgórz, na którym też będzie trochę skuteczniej działała. Tak samo zresztą jak reszta dywizji. Dobra, jedziemy dalej, przyspieszamy. Celem tego jest otoczenie wojsk włoskich oczywiście. Dobra, Włosi są tutaj dosyć skutecznie poodcinani. Ta dywizja pancerna zostanie tutaj, ponieważ ona jakby oddziela możliwość ucieczki wojskom włoskim poprzez kanał Sueski. I trochę przyspieszymy. Dobra, warto teraz tutaj zobaczyć. Tak, Japończycy nie są do końca głupi, widzą, co się dzieje i dlatego się wycofują. Także ja się też wycofuję, ponieważ przegrałem jakąś bitwę niestety. Przy tym będę szedł na północ na razie. Ale wciąż myślę, że zdobycie tego portu jest tutaj w moim zasięgu, jeżeli dobrze to rozegram. Więc będę tylko po prostu powoli posuwał się. Tylko wydam trochę rozkazów na zapas. Ach. O właśnie, te dwa pójdą na północ. Ten wesprze w ataku. W ten sposób nie będę musiał na to patrzeć i martwić się, bo już jeden błąd popełniłem, nie patrząc się, i doprowadziło to do utraty organizacji przez całą dywizję wysokogórską. Ale muszę się przyzwyczaić do gry, bo dawno nie grałem. <laughs> Przynajmniej 2 tygodnie znowu. Za duże przerwy mam.
To pójdzie na północ. I to będzie, ta dywizja, jeżeli dobrze pójdzie, będzie straszyła i blokowała w miejscu tą dywizję wysokogórską na północy, która będzie musiała pilnować tego miasta, jak je zdobędzie. Więc zablokuje się odpowiednio Japończyków w tamtym miejscu. Dobra, tutaj też jest całkiem w porządku. Sudr. Znaczna część dywizji włoskich ucieka do Sudru. Włosi tak naprawdę nie mają za bardzo w jaki sposób opuścić tego obszaru, bo mają tutaj tylko jeden port i tylko kilka prowincji, którymi można ich całkowicie odciąć. W zasadzie to dwie prowincje, które całkowicie odcinają ten obszar od reszty i ten fakt też wykorzystam w swoim czasie. Okej, miasto zostało zdobyte, a my dalej otaczamy. Ups, niedobrze. Zapomniałem, żeby tej prowincji, czy tej dywizji anulować rozkaz iścia do tej prowincji, ponieważ chciałbym, żeby ta prowincja wysokogórska była otoczona moimi oddziałami z każdej strony, a nie tylko oddziałem dowodzenia, który tutaj stoi. Tak, żebym mógł wykorzystać wszystkie te linie frontu, bo inaczej będzie mi bardzo ciężko ją zdobyć. Tak samo tutaj myślę, że jednak zostawię dywizję jedną piechoty. A nie, tutaj są aż trzy dywizje. Dobra, to w takim razie ta dywizja piechoty niech idzie jednak na swoje miejsce. Te trzy dywizje zostaną tutaj. Natomiast te trzy dywizje zostaną podzielone między te dwie, z czego tutaj zostanie tylko jedna. Natomiast moje wojska pancerne zajmą te dwie, będą skupione na tych dwóch prowincjach. Nie będę chciał, żeby wojska pancerne trafiły do tej prowincji też nie tylko z tego względu, że to jest bardzo krótki odcinek frontu, więc się nie przyda taka duża koncentracja wojsk tutaj w walce o Zagazig, ale też żebym miał w miarę szybką możliwość cofnięcia się do portu nimi, żeby wykorzystać ich w następnych operacjach, między innymi w operacji odcięcia dywizji włoskich z tego obszaru. A dywizje pancerne wolniej się poruszają na tym.
Dobra, ruszamy dalej w dalszym ciągu. Ale może sprawdzimy, najpierw dodamy może coś do produkcji, bo zdaje się, że znowu mamy jakąś niedoprodukcję i dodamy z zapasem dodatkowe niszczyciele. Ale nie tylko, ponieważ sprawdzimy też oferty handlowe, skoro już spostrzegłem, że są jakieś. I zgodzimy się na wszystko, co nam zaoferują, ponieważ potrzebujemy bardzo dużo metalu. A mamy bardzo dużo pieniędzy, które nie są do niczego zużywane, więc dobra. Pieniądze za energię. Pieniądze za energię, w porządku. Dobra, jak widać, Włosi są generalnie w kiepskiej sytuacji w tym momencie. Ta dywizja to jest dywizja, która szła z tej granicy i doszła dopiero do tego momentu i obawiałem się trochę, że nie zdąży dojść na tyle szybko, żeby trafić do kotła. I jeszcze jedna dywizja wymsknęła się nam, ale jest to dywizja dowodzenia. I trzeba będzie też pomyśleć o tym wszystkim w tej perspektywie, żeby tą dywizję prędzej czy później zniszczyć. Ale zrobi się to już na samym końcu i nie będzie sensu tracić czas na to zbyt dużo czasu, więc zrobię to, jak już wszystko, co chciałem zrealizować na tym obszarze, zostanie zrealizowane. Więc tak, tutaj mamy jeszcze... Zatrzymam na razie czas, bo i tak za chwilę będę kończył, ale większość dywizji z tej prowincji przeniosę tutaj ze względu na tą większą ilość, większy front, a może jeszcze jedną nawet, czyli tą. I tylko dwie tutaj będą, więc będzie w sam raz. I te dwie zostaną ostatecznie być może po to, żeby bronić Egiptu przed tą, kiedy już cała sprawa zostanie rozstrzygnięta. Dobra, to ja na razie będę kończył. I plan następnie jest taki, żeby tym wszystkim dostać się po zlikwidowaniu wojsk włoskich na północ, z powrotem do portów, zostawić część wojsk tylko, żeby pilnować przed przedostaniem się wojsk włoskich przez kanał Sueski ze wschodu na zachód. Zostawię tutaj tylko kilka prowincji, resztą pójdę na północ, wsadzę je na statki w tym porcie, po czym resztę wojska użyję do tego, żeby odciąć te dywizje włoskie, które zostały po wschodniej stronie kanału Sueskiego, a które warto będzie zniszczyć z tego względu chociażby, że to są bardzo wartościowe dwie dywizje pancerne. I Kiedy uda się całkowicie zdominować ten obszar, zniszczyć całkowicie Włochów, poza ewentualnie może tą jedną dywizją, która będzie trudna przy zajęciu takiej pozycji trudna będzie do otoczenia, więc być może poza nią, jak już to wszystko zniszczę, będę mógł wszystko wsadzić na statki, mieć w miarę względnie stale dostępny kanał Sueski. Zobaczę wtedy, ocenię, jaka jest sytuacja w Indiach, ponieważ Japończycy dosyć włosko, znaczy <laughs> dosyć włosko, ale mi się słowa ze sobą kleją i łączą wbrew jakiemukolwiek sensowi czasami. Japończycy się dosyć wolno przesuwają w Indiach, więc jest szansa, że mimo tego, że poświęciłem dużo czasu na zniszczenie praktycznie całkowite Włoch w Egipcie, to wciąż będzie trochę czasu na to, żeby to wszystko zreorganizować i obronić zachodnie wybrzeże Indii. I te trzy porty, które są dosyć kluczowe, to znaczy ten, ten i ten, są dosyć kluczowe z tego względu, że wtedy właśnie będzie łatwo odciąć Japończyków, którzy posuną się tutaj na zachód i południe od jakichkolwiek zapasów, kiedy się zdobędzie tylko kilka portów pozostałych, które się znajdują po wschodniej stronie. Dobra, więc to było chyba w takim razie na tyle. Ja sobie chyba zrobię krótką przerwę i zobaczę, czy nagram jeszcze jeden odcinek. Tak, żeby był w miarę szybko po tym, który nagrałem teraz. I dobra, chyba na razie nie mam nic innego do powiedzenia. <laughs> Jeżeli coś mi wpadnie do głowy, to powiem następnym razem. Dobra, więc do następnego razu.